Dosłownie kilka dni temu zostało rozstrzygniętych kilka programów dotacyjnych Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego. My jak co roku tradycyjnie składaliśmy dużą liczbę wniosków i w tym roku aż 3 wnioski uzyskały aprobatę ministra i otrzymaliśmy dofinansowanie. Dwa projekty mają taki charakter miękki, będą to działania kulturalne, artystyczne, również działania kierowane do osób, które mają utrudniony dostęp do kultury. Jeden projekt dofinansowany z programu Edukacja Kulturalna, drugi projekt uzyskał dofinansowanie z programu Kultura Dostępna. Natomiast największą dotację, prawie 200 tysięcy złotych, otrzymaliśmy z programu Infrastruktura Domów Kultury i ten projekt dotyczy remontu i adaptacji sali widowiskowej w Ośrodku Postaw Twórczych przy ulicy Działkowej. Ta sala, no, poprzedni remont przeszła jakieś ćwierć wieku temu. Ten remont, który zaplanowaliśmy, on obejmuje przede wszystkim wymianę podłogi, likwidację sufitu z kasetonów i co bardzo ważne, poprawę warunków akustycznych w tej sali. W tej sali często odbywają się akustyczne koncerty. Dzięki temu remontowi będą one brzmiały jeszcze lepiej. Oprócz tego planujemy wygospodarować w tej sali przestrzeń magazynową właśnie na sprzęt, na sztalugi, ponieważ w tej sali odbywają się również warsztaty rysunku. Jak również chcemy zagospodarować część, która w tej chwili służyła jako taki magazyn podręczny i tam zamierzamy stworzyć taką bibliotekę, czytelnię fotograficzną, która będzie oddzielona od tej dużej sali, będzie mogła funkcjonować niezależnie i to no, bardzo poprawi jakość tej przestrzeni i pozwoli ją wykorzystywać w dużo lepszym stopniu niż do tej pory.
Nasz projekt nazywa się PA-Ka, czyli Projekt Aktywizacyjny Kreatywność Akceptacja, dlatego, że tworzymy paczkę znajomych o różnych potrzebach, z niepełnosprawnościami, seniorów, LGBT, uchodźców i razem będziemy uczestniczyć w różnego rodzaju warsztatach, które postaramy się, aby były dostępne, kreatywne, twórcze. Będą to m.in. warsztaty pisarskie, aktorskie, stylizacyjne, rzeźbiarskie i jeszcze wiele innych, a do tego w międzyczasie chcemy się wybierać na wyjścia kulturalne, tutaj w zależności od wyboru i Pomysłowości. Będzie to kino, kręgle, stand-up, teatr, co kto będzie miał ochotę, na cokolwiek grupa się zdecyduje. Wyjścia kulturalne akurat są dodatkiem, po prostu taką formą rozrywki, gdzie to my korzystamy z kultury dostępnej dla nas, a przede wszystkim skupiamy się na dostępności w naszych warsztatach. Jest to obopólna korzyść, bo to osoby z różnymi potrzebami, które boją się, nie chcą, z jakiegoś powodu nie mogą skorzystać z różnego rodzaju warsztatów, poszerzać swoich umiejętności, hobby, będą mogły skorzystać za darmo z takich zajęć demonstracyjnych, dostosowanych pod ich potrzeby, a jednocześnie prowadzący, którzy na co dzień mają bogatą warsztatową ofertę i z jakiegoś powodu osoby z różnymi potrzebami nie przychodzą do nich na te zajęcia albo przychodzą zbyt rzadko, otrzymają taki feedback, co zrobić, by te zajęcia były bardziej dostępne i atrakcyjne właśnie dla osób o szczególnych potrzebach.
Celowo nazwaliśmy projekt Kim jest Zamek, używając personifikacji, bo chcemy uczestników projektu zachęcić do tego, żeby poszukiwali historii o zamku. Być może zamku jako osoby, być może zamku jako miejscu albo jakiejś historii. Projekt zacznie się od tego, że uczestnicy zwiedzą zamek, poznają jego historię i jego zakamarki, jego tajemnice. Pierwsza część będzie częścią literacką, czyli uczestnicy będą pisali opowiadania na temat zamku. Druga część to ilustracje, czyli pod okiem profesjonalistów uczestnicy spotkają się z rysownikami i nauczą się ilustrować te opowiadania, które powstaną w trakcie projektu. A trzecim etapem jest stworzenie zina, czyli takiej publikacji, gdzie pojawią się te opowiadania oraz ilustracje. I na koniec wielka gala finałowa, gdzie zostaną rozdane nagrody za najlepsze opowiadania i najlepsze ilustracje. Do projektu zaprosimy także pisarzy, wrocławskich pisarzy, z którymi podczas mentoringu będzie można się spotkać, poznać historię Leśnicy, ale nie tylko, zobaczyć, jak się pisze, posłuchać tego, w jaki sposób powstają historie i co zrobić, żeby taką dobrą historię napisać. Uczestnicy warsztatów to osoby od 16 roku życia w górę, czyli każdy, kto będzie miał ochotę nauczyć się pisać, ilustrować, czy też tworzyć publikacje. Zapraszamy i zachęcamy do tego, żeby dowiedzieć się, kim jest zamek.
Nieco wcześniej uzyskaliśmy także dotację z programu Synergie, który jest programem unijnym i towarzyszy polskiej prezydencji w Unii Europejskiej. I w ramach tego programu realizujemy projekt teatralny w Zamku w Leśnicy. Jest to cykl warsztatów teatralnych z udziałem aktorów profesjonalnych, również studentów szkół teatralnych. Mamy także, ponieważ jest taki wymóg zresztą w tym programie, partnerów zagranicznych.
Zaczęliśmy od warsztatów z choreografii walki. Jest to sztuka w Polsce dosyć nieznana, dlatego pragniemy ją promować razem z naszymi partnerami. To jest ze szkołą w Wielkiej Brytanii, której studia opierają się na trzyletnim treningu.
Casting odbył się w szkole i mamy ogromną szansę, żeby rozpromować ten rodzaj sztuki wśród naszych studentów, naszych, mówię naszych wrocławskich. Pragnę Państwa zaprosić na warsztaty dla mieszkańców Leśnicy, które będą też z elementami walki scenicznej, ale też poznamy trochę, czym jest teatr. Warsztaty, jak i całe leśnickie spotkania będą prowadzić do finału, którym będzie spektakl o Fryderyku II i jego obecności w murach tego zamku. Wyłonimy też grupę studentów chętnych, zaangażowanych, żeby byli częścią już spektaklu o samym Fryderyku. I też w samym spektaklu chcielibyśmy, żeby on mocno opierał się na skomplikowanych choreografiach walki.
Co mi dają te zajęcia, te warsztaty? No to jest tutaj mega dużo nowych umiejętności, których w ogóle nigdy nie miałam szansy spróbować jakkolwiek, więc fajnie próbować nowych rzeczy. I dają mi na pewno takie poczucie, że <laughs> mogę coś zrobić, mimo że jestem taka mała, to i tak widowni wydaje się, że mogę być groźna i ten, no i fajnie, fajnie tak trochę na przekór swojemu wyglądowi <laughs> może właśnie tak zrobić coś innego, więc myślę, że to jest bardzo przydatne.
Wziąłem udział w projekcie chyba głównie dlatego, że chciałem poćwiczyć umiejętności z zakresu walki scenicznej, posługiwania się mieczem w walce i po prostu, żeby też poszerzyć możliwości warsztat aktorski. Do tej pory mieliśmy właśnie elementy walki scenicznej, walki wręcz, więc różnego rodzaju popchnięcia, slapy, punche <laughs> i tak dalej. Poza tym już mieliśmy też jakąś wstawkę do walki z mieczem.
Ja zacząłem studia w Anglii na kierunku aktorskim ze specjalizacją w walkach scenicznych. I tak się stało, że z moimi przyjaciółmi tutaj przyjechaliśmy poprowadzić warsztaty z walk scenicznych. No jest to taka dyscyplina teatralna, w której po prostu zajmujemy się ukazywaniem przemocy w sposób bezpieczny. Jest to taki trik teatralny, powiedzmy, poprzez orientację aktorów w przestrzeni, poprzez dźwięk próbujemy przedstawić iluzję przemocy. Oczywiście nie bijemy się naprawdę. Próbujemy przekazać tę iluzję poprzez różne takie zabiegi teatralne. No i tutaj przygotowujemy, uczymy młodych aktorów technik, w jaki sposób przedstawić, w jak bezpieczny sposób przedstawić jakiś cios.
I dajemy im tą technikę, żeby mogli później, dostałem taki klucz do tej bezpiecznej walki i żeby mogli później wykorzystać w swojej pracy ten klucz.
W tym roku Ośrodek Postaw Twórczych Zamek już realizuje 4 projekty z dofinansowaniem ministerialnym na ponad 360 tysięcy złotych, a nie wszystkie konkursy jeszcze zostały rozstrzygnięte, także istnieje szansa na kolejne dotacje.